Witam wszystkich dzisiaj o astrologii i nauce. Astrologia a nauka. Oczywiście nie mylmy astrologii z astronomią, czyli nauce o kosmosie, przestrzeni, czasie. Dzisiaj astrologia, czyli coś zupełnie innego. Ale czy astrologia ma coś wspólnego z nauką, ze współczesną nauką? Zacznę od tego, czym jest w ogóle astrologia. Jest to próba przewidywania przyszłości ludzi, wydarzeń, ale też cech charakteru, zachowania ludzi. To wszystko w oparciu o wpływ na, na te wszystkie rzeczy przez położenie ciał niebieskich na nieboskłonie. Ponieważ astrologia wiąże właśnie to położenie tych ciał niebieskich, ich wpływ z, mm, poprzez jakieś tam oddziaływanie nienazwane na wszystko, co nas otacza. Na nas, na przyszłe wydarzenia, na to, jak się zachowujemy, jakie mamy cechy charakteru. Czyli astrologowie na podstawie daty urodzenia, miejsca, godziny, ustawienia, położenia planet, księżyca, słońca, innych gwiazd, planetoid, innych obiektów. I to jest jakie planety, ciała niebieskie i całą masę innych rzeczy, to już jest brane w zależności od astrologów, każdy inaczej, wylicza według jakiejś z którejś z metod horoskopu i otrzymuje analizę osobowości, opis przeszłości, przyszłości, bo przeszłość też, ale jak ma się to do nauki? Czy w jakikolwiek sposób łączy się to z nauką? I należy powiedzieć, że w żaden sposób nie ma powiązania z nauką. Jest to pseudonauka. Nie opiera się ona w żaden sposób na współczesnej nauce. Wręcz nauka udowadnia, że to nie działa, nie może działać, że ta, to oddziaływanie, to umiejscowienie tych, położenie tych ciał niebieskich na nieboskłonie nie może i nie ma żadnego wpływu na teraźniejszość, przyszłość, przeszłość, cechy osobowe. Nie ma tu żadnej korelacji. Zacznijmy od wpływu ciał niebieskich i ich położenia na nas, to położenia na tym nieboskłonie. Nie ma czegoś takiego, nie ma takiej siły, nie ma takiego oddziaływania, żeby to w jakikolwiek sposób mogło na nas wpływać. Nie ma jakiejś magicznej, kosmicznej siły, która w zależności od tego, o której godzinie, gdzie się urodziliśmy i jak ma się te wszystkie rozłożenie tych wszystkich planet, planetoid, gwiazd, gwiazdeczek, księżyców, słońca, nie ma czegoś takiego, co by mogło na nas wpływać.
Oczywiście istnieje takie coś jak promieniowanie kosmiczne, ale to nas otacza ze wszystkich stron, przenika nas, cały czas się zmienia, no ale to nie może mieć wpływu na przykład na nasze cechy osobiste. Dodatkowo ruch planet, gwiazd nie jest dwuwymiarowy i jest bardzo skomplikowany. To położenie, jakie biorą pod uwagę astrologowie, jest brane pod uwagę jako dwuwymiar. Brane są różne planety, różne ciała niebieskie, a nie jest brane pod uwagę, że ten ich ruch jest trzy, trójwymiarowy, że to cały czas się zmienia. Kiedyś był Pluton brany pod uwagę, później nie. Pojawiały się nowe planety. Oczywiście wiemy, że nie wszystkie planety, nie wszystkie księżyce, nie wiedzieliśmy o nich. I ta astrologia się powoli dostosowywała do tego, co się zmienia w naszej wiedzy. I to, co sto lat temu, można powiedzieć, było brane pod uwagę i było czymś dla nich oczywistym, no teraz już nie, no bo się pojawiły nowe planety i tak to się właśnie zmienia. Dlatego to odkrycie na przykład Plutona okazało się nagle, jaki on jest ważny, jak mocno wpływa na horoskop, no a później się okazało, że jednak nie jest taki ważny. Więc jeszcze kolejna sprawa, Pono, ponieważ astrologia w dużej mierze opiera się na tych historycznych podziale na przykład na znaki zodiaków. No odbiegając od tego, że te znaki zodiaków to już coś jest bardzo innego, ale pamiętajmy, że określenie tych znaków zodiaków, które miało na przykład miejsce tysiąc, dwa tysiące lat temu, w cały czas poruszającym się wszechświecie, w cały czas zmieniających się strukturach wszechświatu, Układu Słonecznego, to wszystko cały czas się rusza, tak jak wspomniałem. Ziemia, Słońce, Układ Słoneczny, inne gwiazdy, nasza galaktyka. I te obliczenia ówczesne są całkowicie inne do tego, co jest teraz. Jesteśmy w zupełnie innym miejscu. W zupełnie nowym wszechświecie, bo on cały czas się zmienia. No ale niestety astrologia o tym chyba zapomina. Czyli astrologia a nauka nie ma żadnych pomiędzy sobą powiązań. Wręcz odwrotnie, nauka udowadnia, że astrologia jest... Mm, nie działa. Tak to należy ująć. Nigdy nie powinno być stawianego znaku równości. I o ile te dwa, trzy tysiące lat temu astrologia traktowana była jako nauka, no wtedy badano te gwiazdy, oczywiście dużo jeszcze nie rozumiano, ale później to wszystko się rozjechało. Nauka poszła do przodu, astrologia została te kilka tysięcy lat temu.
Więc nie ma żadnego powiązania pomiędzy tymi dwiema rzeczami. Żadnego znaku równości, bo to są dwie zupełnie inne rzeczy. Nauka to nauka. Astrologia to jest pseudonauka, to jest, to jest wróżbiarstwo. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.